Ready, steady, go! Boogie, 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 ba,
Bagietka.
Kto zaczyna?
ba, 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 bambara, bambaryła. Bigos!
Garbaci, bigos!
<laughs> Bigos!
Co, Bigos zaczyna?
Bigos ma kiełbasę na sobie.
Bigos!
Dobra, jakie?
Tak, bigos z kiełbaską.
Śmietanka, fasolka,
J J
Ale co ja mam zrobić?
pierożek, jajeczko.
Joker.
Dobra.
Pas, las, gaz, was, as.
Czemu jeden się Cipek nazywa?
A, bo to jest cipek.
Aha.
Jezus Maria!
O, myślałem, że wpadniesz do wody. A może jeszcze
Ja też myślałem.
Jezu, jakie wy, jakie wy nazwy daliście?
wpadniesz? O, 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 o!
Nie! No co jest z tym bigosem?
O, pa!
Dlaczego jest taki początek od razu?
No! Typical Iwan, typical
Bo jesteś typikalem.
No co jest?
Iwan.
Ja nie umiem, nie umiem w tę grę grać!
<laughs> Pa! Pa, teraz wrócił. He, he, he.
Nie wiem, stary, największy fail na początku filmu.
Dobra.
No to dobrze chyba. Jak się tak dzieje?
Gdzie bym się chciał dostać?
Stary, mam... Ja.
No, J J Jokera zostaw. On już tak.
No i ciul.
O, zro zrobię to, co Iwan chciał zrobić.
A, czyli dobrze polecisz.
Czyli dobrze <laughs> leci.
<laughs>
Ja pier...
Zostaw Krzysztofa Ibisza. Dobrze, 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 podoba mi się to.
Dobra, gdzie on leci? Do cipka?
Nie, no Cipka, zostaw Cipka.
Zostaw cipka.
Czemu ty lecisz całą mapę? No nie gadaj, że jajeczko już ginie.
Nie jajeczko, stary!
Ucala.
Cześć, jajeczko.
Ale ja nie mogę tak szybko!
Ale...
Ja już straciłem jądro!
Ale... Stary, ty chyba będziesz, ty chyba będziesz tym komentatorem
Dobra.
Postawię po drugiej stronie.
tylko, wiesz? O, to sobie miłe bardzo.
Dobra.
No, miłe po mojej stronie, no.
No to... No to pa, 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 pa!
O!
Ja pierdzielę!
Prosto,
Przeleciał do Bonnie.
Do
prosto do Johna Ceny.
O, o,
Johna C!
O nie!
Nie!
ledwo, ledwo.
Jezus, jaka kampa, ty! Myślałem, że zlecę na dół.
No i dobra, kim, kim ja będę grał? Kim ja będę grał?
I teraz John Cena, John Cena teraz.
No.
Nie, Krzysztof Ibisz.
O, o śmietanka po prawej.
Nie, Krzysiek. Ej, stary, ale słyszysz? Bo to jest takie ko- ja stworzyłem takie kombo.
Ej.
Bigos, fasolka, śmietanka, pierożek.
Kurde.
Stary, jakbyś to wszystko zjadł naraz, to gwarantuję, żebyś umarł.
To byś umarł ze szczęścia.
Umarłbyś, ale nie ze szczęścia.
O, czyżby, czyżby kijem Mati?
Nie no, śmietankę?
Kijem w dół? Kijem w dół?
Czy wy tak naprawdę nie lubicie takiego komba? Nie wierzę w to.
<laughs> Nie mam rady w dół, nie mam rady w dół, nie mam rady w dół.
Jaki... Jak nie dasz rady w dół?
Nie mam rady w dół, muszę ci wysadzić dynamitem.
Ale nie, możesz, możesz, możesz go też pistoletem strzelić i zjedzie.
No nie.
Ty, rzeczywiście, ty, ty masz
Aha.
<laughs>
rację. Uzi.
Aha. No to spoko.
Tylko stań se z tyłu, z tyłu zostań.
O! Nie musiałem! O nie!
Jest! Jest! Śmietanka! Wiedziałem! Dobra, śmietanka teraz.
Stopa, stopa Bonnie cię uratowała.
Nie, fasolka.
Nie, fasolka.
Fasolka.
Jezu, nie przejdę tego.
No nie.
Ty, a jak
Znaczy możesz próbować,
Jak masz przejść? To świeczka.
spadnę?
możesz próbować na to wskoczyć. Nie wiem, czy na to wskoczysz, bo nie wiem, jak piksele działają
Nie, nie wskoczę.
Nie, mi się zdaje, że za
Nie ma
na tej mapie.
wysoko.
opcji. Nie, nie.
No wysoko? Okej.
Dobra.
No, masz gaz tylko?
Czy stracę H P?
Nie, nie.
Nie.
Czemu miałbyś? O! No, to było bliskie całkiem, muszę przyznać.
O!
Całkiem.
Double N T, salto, nice. No nie, no wejdź do
Dobra.
Nie wiem, czy tak...
mecha i wyjdź.
O.
Ej, bo poleci?
Co poleci? No
Tak,
Eee, myślałem, że w
spadłem na dół.
ale...
dziurkę wpadnie gaz.
Gas, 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 I'm gonna step on the gas.
Gazolina! Minus pięćdziesiąt, może być.
Ile?
I nie straciłem speli, okej.
Speli?
No spell.
Jakich speli?
No mam te spele, nie?
Ej, Krzysztof Ibisz dostał cztery obrażenia za to, widzieliście?
Teraz jest pas.
Serio?
Tak, za to Uzi dostałem cztery obrażenia.
<laughs> Dobra, poka, poka.
Ha.
Rykoszetem dostałem. Co to będzie?
Czy, czy, czy.
Pierożek dostanie granatem pewnie. A nie, jednak.
Pieronek. Cipek?
Cipek coś dostaje?
O.
Cipek dosta...
A!
Oj,
O.
Ucho, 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 ucho!
oj.
Nie mam jak.
Kłopoty.
Oho, ho.
A nie, a nie możesz w dół?
Eee, spokojnie.
Aha.
Pierożek, nie!
Owieczka!
O.
Ale to gdzie? Nie! Pierożku! Nie!
Ja! Ale pierożek dostał w pierożka. Ciekawe, czy, ciekawe, czy teraz Cipek zagra.
Uwzięliście się na mnie. Uwzięliście się na mnie.
Nie? Jednak, o Jezus, ma p***ane.
Gdzie?
Kto teraz? Kto teraz?
Ja... No... To jest niemożliwe! Stracę wszystkich z wejścia! Ja już nie mam kim grać! Nie mam jajek!
Że Franek Kimono akurat miał tutaj snajperkę, to akurat
Ja,
No i co ja mam
fajnie.
w prawo, w prawo, w prawo, w
jajeczkiem zrobić?
No linka szybko, linka szybko, linka szybko, stary, bo inaczej za- ruszysz się w złe miejsce, to zjedziesz.
prawo!
O!
Ja pier... Nie mogę.
O ja.
Nie mogę.
Nie mówię.
Jest!
O, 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 o.
Chyba jestem. Jest!
Dobra, jesteś.
O Boże.
Zostaw, on jest wrestlerem. On dobry jest.
<laughs> On jest wrestlerem.
Bingciling!
Dobra. Potrzebuję...
No co potrzebujesz?
Czego?
No przecież...
Pistoletu? Na taki dystans? O.
Dobra.
Żeś zrobił, stary.
Wsadziłem cię chyba w to samo. <laughs> Ale wymianka, co? Ja pier...
Ale...
Nie! Dlaczego?
dziesięć damage'a, stary, mi zadałeś.
Ale gaming!
Wyhealowałeś mnie dosłownie.
Nie no, ale dobrze. Nie, bo ty Johnem Cenem jeszcze nie grałeś.
Wychylał.
Grałeś, grałeś.
Nie grałoś.
Ja pier...
Nie grałoś.
Nie grałoś. Ja już daję stare zaimki.
Stary, ty mi zaimki wymyślasz?
<laughs> Nie grałoś. <laughs>
<laughs> Nie grałoś.
Nie grałoś.
Chłopca mi zaimki wymyślił. Dzięki, stary.
<laughs> Nie grałoś. Puzonik nie grałoś. No i ten potrafi.
Akurat, akurat jest mi przykro, bo ja użyłam zaimków Kitty Cat.
Ten potrafi w to. Nie gra... Nie... <laughs> Kitty Cat.
Kitty Bella.
Kitty Bella!
O Bella, co?
Nie no dobra, nie mogę tak.
Pierwsze słyszę.
Cześć, Cipek.
Siema. O nie, ty masz snajpę obok Cipka.
Co, po...
To Cipek jest snajperem, k***a, zostaw go.
Co powiesz?
<laughs> Cipek.
Co powiesz, Cipek?
Ale tańczy Cipek!
<laughs>
<laughs>
Ci, Cipek ma snajpę.
Cipek chyba cię opluwa. Cipek cię opluwa, stary.
Cipek, yy... nie.
O, k***a, Cipek, Cipek
Oj, oj.
Masz, Cipek. Zobaczymy, czy masz szczęście.
wypala chyba. Raczej tak, raczej Cipek ma szczęście, raczej.
Cipciu, Cipciu. A las nie
Uwaga.
Zobaczymy.
dostanie?
Nie, nie było tyle szczęścia.
O!
O, do Johna Ceny!
O!
Nie, do jajeczka.
Nie no, Cipek tu! No i jest dupa.
To teraz w ogóle Cipek gra, no.
No.
Ja pierdolę. No to jest kurna niemożliwe po prostu. Akurat do jajeczka. Jajeczko z kiełbaską.
Pa.
Co za świnia.
Kiełbasa do rozstrzelania!
Mi dwóch czy nie? Jak wybuchnie? Raczej tak. No zobaczmy, zobaczmy. Jestem ciekawy, czy po prostu John Cena i ten zginie.
Ale wąsem zakręciłem.
Przywal mu w kiełbachę.
Czekaj, raz.
Oho, ho. Możesz się chyba odsunąć, bo to chyba są dwa strzały.
Ej, czemu nie mogę drugi raz? Ej, a!
Nie trafił!
O nie, strzela w pionowo.
To jajeczko żyje.
Jajeczko przeżyło z kiełbaską!
Jajeczko jeszcze żyje. Nice.
Dobra, muszę chyba dubla zrobić, poświęcić jajeczko. Dobra, muszę chronić swoich.
No on sobie siedzi na chice po prostu. A zobacz, zobacz kto, kto na
Nie, dobra, bo to nie wyjdzie. To nie
Jak to
chice siedzi
wyjdzie.
nie wyjdzie?
jeszcze. No dawaj.
To nie wyjdzie.
Przeskoczy chyba, na babeczkę wyje... Czy nie?
Ta, no.
No tak, biegać może.
No to czym szybciej rzucisz, tym lepiej.
Dobra, dobra, dobra.
A, dobra, po prostu zrobisz tak.
O, na bezpiecznie, na bezpiecznie.
Ja p***ę
Ale rzuciłeś granat.
Czy to spadło? Jakim cudem?
Eh.
Ekstremalne, powiem ci tak. No, Freddy nie
Nie
Stary, mogłeś...
byłby zadowolony.
mogę, k***a, nie mogę!
Na, do czemu nie rzucisz mu na plecy, tylko rzucasz od niego gdzieś dziura? No ja ale no co ty robisz?
Bo... Bo ja nie mierzę, ja jestem w... Ja... Do... Jeszcze helikopter leci, w dupie to
O,
Heliko...
mam.
Gaz! Ga gaz!
Gaz, kur...
Gaz zrobi ukłon w twoim kierunku, żeby, żeby nie musieć nic robić.
Ja... Ja...
O, to jest jakaś, jakaś tego. Dobra.
jakaś strzelba.
Spluwę, a jaką ty masz spluwę, ty?
O, bunkier łamacz, no to giniemy oboje.
A, a, no i spoko! No i spoko.
Pokrołamacz!
No i spoko, nie?
A mnie odepchnęło? Nie, zginęliśmy, zginęliśmy.
Dobra, Cipek, ale Sina przeżył i został ostatni.
Tu, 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 tu. Tu, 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 tu.
Dobra, ja z tego robota nie wychodzę. Ja pier...
Jest robo- Ale wiesz, jak podejdę do ciebie, wiesz, jak podejdę do ciebie, to mogę ci robota zabrać.
Odpadnę najszybciej. Nie zabieraj mi robota.
O! O Jezus, Mati!
Oj, oj, kłopoty. Pas as.
Chyba zobaczmy. A czym?
Nie
No, no nie
Ty.
wiem, co masz, przecież ja nie widzę.
wiem.
A rzeczywiście, ty, ja nie mam takich rzeczy, czekaj, bo ja muszę zejść. Jak ja mam to robić?
A nie masz ten? Dynamitu? Czy ty chyba zuży...
Mam, ale...
Masz!
Odejdź!
O!
Odejdź! Dobra.
Uhuhu.
Oj, oj!
Gdzie poleci
O!
O!
pas? W to samo miejsce, gdzie był John
Patrz, no
O!
Cena!
niemożliwe to jest! A ja bym zginął!
Przeżył.
<laughs> Ja bym skin. My wiemy.
No No i dobra, no
O kurde,
Solka leci.
to...
fasola teraz.
One more time.
Ohuhu.
<laughs> Nie no, on się uparł na ten gaz, no i...
Jezus Maria, teraz się musi udać.
Czekaj, czekaj, czy trafi tym razem? Czekaj, czekaj, czy, czy tym razem trafi?
Plecy, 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 plecy.
Chyba
Jest,
O!
trafiłem.
trafił.
Chyba trafiłem!
Dobra.
Jest! Kurna, w końcu! W końcu kogoś
Pierwszy kill.
Gaz padł.
zabiłem! Fasolka, udało ci się! Fasolka to jest ten najwytrzymalszy, ale najdłużej siedzi w dupce.
Gaz padł.
Stary, ja teraz, ja teraz dostaję... O, co J J Joker dostał?
Ty, co ty dostałeś?
Ej, zostaw mi to krycha, proszę! Ja chcę tu się przejechać.
Zostaw, stary. Ej, ty, to jest tego z...
Dobra. O, tu!
To jest z Rocket League'a. Jaka postać to jest, bo zapomniałem nazwy.
No teraz, no was!
No, w, i was?
Was! A, was!
Was!
Was ist das!
Kapusta i kwas.
Was ist das? Oh, shit.
O, John Cena ale zginie.
John Cena!
O!
Pa, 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 pa!
Nie!
Zobaczmy, co się stanie?
Nie!
O,
John! O
I
chyba to nie pomogło
kurna.
ile straciłem?
zbyt wiele Johnowi.
Ale nie wybuchnie?
Nie, nie zmieniło to chyba nic, no.
Wybuchnie chyba.
Nie, dostał pięćdziesiąt jeden.
Ile? Nie, pięćdziesiąt.
pięćdziesiąt!
Jak wybuchnie, jak wybuchnie, to ginę. Nie, nie wybuchnie.
Nie, chyba nie wybuchnął jeszcze.
Nie, nie wybuchnie. To nie tak szybko.
Za mało, za mało. Dobra, J J Joker.
Musiał być więcej obrażeń, no.
Dobra.
Zobaczmy!
O,
Rocket
O, czyżby
pokaż!
League Car.
fasolka?
Rocket League! To lata?
Gadasz?
Dobra.
Uuu.
O kurde. Czekaj.
O kurde. <laughs>
O!
Wow! Jaki
Wow,
Szalony, ja nawet nie wiem, co ty zrobiłeś i jak.
backflip!
wow, wow.
No spróbuj się obrócić,
Ej, ale ja, ja,
Co ty?
wylecieć.
ja już nie mogę nic zrobić! Ja się tylko przejechałem!
O.
<laughs> Ja się tylko prze...
Szybko poszło.
Jakbyś H P stracił. Fasolka!
Czy to nie rzucał mu granat? Naprawdę?
Edin?
W sumie to nie wiem, w kogo celował. Wydaje mi się, że w J J Jokera, ale...
Ja też nie wiem. Też celowałem w J Jokera.
No chyba w J J-a.
<laughs>
Wydaje mi się, że w J J Jokera celował, ale...
Stary, to ja, stary, to ja już więcej tym Rocket League K M zrobiłem.
Ale posłuchaj, ja...
To trochę prawda.
Posłuchaj mnie. Ta chica ma jakiś łeb krzywy.
Ja przynajmniej salto zrobiłem.
Dobra, kto teraz?
Jaka chica, jak to jest Bunny?
Jaką bani?
Ban jest po
No Bunny jest na środku.
John...
środku.
Da, po lewo jest Foxy, Golden Freddy, Bunny, od lewej czytając,
Johnny Cena.
No ale Chice
John...
Freddy i Chica.
zablokowało się na głowie, debilu!
Halo?
Przecież ja
John Cena
Halo?
rzuciłem...
żyje, John Cena nic mu nie będzie.
mister mister John Cena, czy,
A jest John!
Nic mu nie będzie, nic.
czy byłeś grzeczny w tym roku?
Byłem, zrobiłem You Can See Me.
Byłem...
Myślę, że
Zrobiłem
You can see
zgrzeszyłeś.
You Can See Me.
me. O, w dupę! No i sam, samobój chyba.
O Jezu.
Chyba nie
Nie,
O nie, żyje.
zadziałało.
dobra.
Wszyscy żyjemy. O nie.
Ja zginąłem.
O, dwa H P!
Jest! Nie!
Ale
O, czołg to wrak!
Nie!
buchnie! Wybucha! No i John! You can see me, że tak powiem.
To było poświęcenie, na które byłem gotów.
Ładny wystrzał. I znowu trzewiki!
No i obcasy.
No, Krzysiek, dawno cię nie było.
Dobra. Ja chcę zrobić najpierw tak.
O, o, trzyma się,
A, pajdana.
Okej, oj
dobrze.
Co to?
Dana! Co to dostałeś?
Zebrał jakieś itemki.
Bateria do telefonu? Mogę tym
No i co ona robi?
Bateria do telefonu?
rzucić?
To chyba jest do, do kładzenia, to chyba działa jak granat,
No zobaczmy.
Co, samo...
wiesz?
<laughs> Samobój?
A nie, to granat. O, no kogo ty, w kogo ty rzucasz?
No... Nie!
Chciałem zobaczyć, co to robi.
No i?
Ale nie doleciało tam, gdzie chciałem.
No i co to robi?
O, rozpało rzeczy dookoła.
Aha!
O,
Aha! W takim
A, to takie gówno.
aha!
sensie! Takie główienko.
No dobra, okej, ciekawe.
No i kto teraz?
Słabe, słabe, słabe.
Jakie to podniecające, co to może być?
Teraz... <laughs> Jakiego podniecający.
Jakieś... No tak było
O,
O,
napisane, że jest
pas!
do
<laughs>
podniecające.
pasa.
Zapomniałem o nim!
Pas, pasa.
To może pas teraz? Nie, teraz fasolka.
Fasolka, nie.
O k***a, misklik!
No to fasolka miał rundę.
Ale co, to koniec?
Jeszcze wysiadł, jeszcze <laughs> wrócił.
Dobra.
Ale runda, damn!
Wracam. Miskliczek! Wizu, przepraszam, miskliczek!
Faza... Pa!
Wszedł mi na rękę!
Fasolka co zrobił? O, pas!
<laughs> Pas w dupę w las!
Wrócił, dobra, linka Linda. O, dobra, to też słabe.
O, wariaci!
O, dostałem...
Zbieraj wszystko, zbieraj wszystko! Przecież tego jest fest na mapie!
Wiem.
No, no, pokaż, pokaż, stary, pokaż.
Opa, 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 żyj, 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 żyj. O, i fasolka ma prze...
O, co my tu mamy?
Ale od fasolki to ty się odciupkaj, ty.
Eee...
Odciupkaj się.
<laughs> Odciupkaj się, koleżko, od fasolki.
Dobra, ja sobie, ja sobie pójdę tu.
Krzysztof Ibisz? Krzysztof Ibisz dostaje chyba.
O.
Nie.
Nie, nie, chyba dosta...
Zrobimy tak.
No zostaw fasolkę, on ci nic nie zrobił!
Atak!
O, k***a, jak to poleci.
No i fasolka!
Dos
Perfekto fasolkę. Za dwadzieścia pięć pewnie.
Nie no, fasolcia!
dwadzieścia dwa.
dwadzieścia dwa, bo był w czołgu.
dwadzieścia dwa.
No, powiedzmy czołg.
W dupę jeża.
Co sobie życzę?
Dobra, kto teraz?
W mechu był. Franek Kimono!
Franek! Jezu, zapomniałem o nim!
Gdzie on jest?
Dobrze, ładnie, ładnie, wleciał,
Siema,
O, pas, pas.
fajnie,
No
Mati.
fajny.
my mamy jednego wroga.
No. Co? No zostaw mnie, kurwa!
Fasolowego wroga. <laughs>
No proszę cię!
Dobra.
Nie. Jesteś, jesteś świnia. Jesteś świnia.
O nie, ja sam dostałem!
O, o.
O!
Ja dostałem więcej niż ty.
Uuu,
Przeżyje?
Nawet J J Joker, no oczywiście, że
trzydzieści pięć.
Nie.
przeżyjesz. O, fasolka zemsta na Franku Kimono chyba będzie.
O, fasola teraz.
Dobra, czy daleko skacze?
S.
O, jak daleko!
O, Franek Kimono dostanie za pięćdziesiąt. Żegnaj Franku Kimono.
No, to prawda.
Ale debil!
Oj, oj, oj.
Wybuchnie z Semecha! O, uciekł, dobra.
Haha!
W ostatnim momencie.
Nie żaden debil, ja nie debil! No i połknął.
Żegnaj. Wiesz, że, wiesz, że jesteś tak głupi, że to...
Grenade! Wiem, bo zostałem w tym, zaraz mnie wysadzi.
Znowu wygra Krystian!
Czemu Krystian?
Czemu niby ja? Ja i ty mamy dużo zdrowia.
No bo ja... No ale ja mam najmniej zdrowia. Znaczy, oprócz Iwana.
Tak? Kto ma najmniej, ten ma najmniej!
<laughs> Dobra,
To jest
Co za
łapiesz skrzynkę?
las.
świnie! Full tryhard we mnie od początku. Chociaż i tak się pierwszy.
Jak full tryhard w siebie?
I ty się sam zabiłeś.
Przecież pierwszy, pierwszą, pierwszą ofiarą Iwana był Iwan.
No wiem, mówię!
No.
<laughs> Opa!
<laughs> No to nic nowego.
I co
Uhuhu,
Ale
trafiłeś?
opla, opla!
tutaj ślimaczku, ślimaczku.
Nówkę? Nówkę jakąś? Nówkę jakąś?
Stworzył, o.
Czy to slimacho?
Nasiona bomby
Legendarny Slimacho.
<laughs> As w dupę w las.
znowu. O, nie dostanę tego.
Ej, widzicie, widzicie w ogóle, że Foxy nie ma oczu już?
Foxy nie ma mordy połowy.
<laughs>
Czy ja jestem w stanie to z czegoś dostać?
<laughs> A ty grasz o oczach.
Nie mam czego użyć za bardzo.
No i dobrze, dobrze ci poszło.
Rakietą jakąś czy coś.
<laughs>
Gumką łameczek.
Nie mam, nie mam, nie mam.
Rakieta!
No to po prostu przerzekaj się rundę.
Nie mam. Nie mam, no po prostu sobie postoję.
No to po przeżegnaj się, las pożegnał się.
Nie no, bo chciałem jednej, chciałem jednej rzeczy użyć, ale nie mogę tego użyć, bo nie mam.
No i kto teraz?
O, J J, J J Joker. To jest...
J J! Chyba się zbugowałeś, stary.
Chyba minimalnie.
Dwa, ej! No, dobra.
Dobra, jesteś, przeszedłeś to. No i... Nie, no ty też dobry jesteś w takie klocki.
Wow, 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 wow.
Wow!
Wow, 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 wow.
<laughs> Dobra. Dobra, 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 dobra.
Wow, wow, wow! No i dobra, chyba się żegnamy, widzowie.
To ja po prostu lecę bazułką i raczej, raczej nie wybuchnie.
Chyba żegnamy się, widzowie.
Nie, raczej nie wybuchnie. Obstawiam, że nie wybuchnie.
Wybuchnie, na sto procent, dwa razy już dostałem. To jest trzeci,
O, o.
Zobaczmy.
ostateczny, ostateczny.
O, o.
Zobaczmy.
Cześć widzu, trzymaj się.
dwadzieścia dwa i czy wybuchnie?
Będzie, będzie.
Ta! Rozbija się i zapala.
Dupa.
Ile?
Oj, fasolka, dupsko
O,
Oj, oj, oj.
poszło z fasolki.
fasolka!
Oj, dead!
O to nic, zostaje ci komentowanie rozgrywki.
O, zamknij mordę. <laughs>
Drużyna Iwan przestała istnieć.
Was w dupę w las, dobra, teraz jestem komentatorem sportowym.
O kurwa.
No, dawaj, pokaż, pokaż slimaczku.
<laughs>
<laughs> Ej, stary, pokaż czułka.
O, yep.
Ej, Tarzan!
Pa.
Tarzan boy. O, siemanko.
Tarzan boy.
Tarzan boy.
O, pal palec w dupcie?
Dobra, J J Joker dziewięćdziesiąt osiem.
Palec w dupcie?
Nie, nie, palcem nie.
Nie, nie ma palca w dupcie, to byłoby za łatwe.
Będzie, będzie kij chyba.
Witam cię.
Nie, będzie...
O!
O, żeż ja...
O! <laughs> Jaki? Nie! Jezu, myślałem, że spadnie!
Nie! Nie! O!
Spadnij!
O!
Nie! Patrz jak przeżył!
Ale nie, ale przeżył.
czterysta cztery!
czterysta cztery! Ej, to rekord?
Oj.
Czy to rekord?
Ej, to chyba rekord, rekord damage'a raczej, no.
To chyba rekord, no.
Dobra,
O!
Jesteś rekordzistą.
zemsta! Ma to ty!
Krzysiek! Ej, czy Krzysiek jest ostatni?
O, doleci?
Ej, Krzysiek jest ostatni.
Jak to doleci? Nie! To jest mój bóg! To jest mój bóg!
Wow!
O nie, w siebie jeszcze rzucił trochę.
Jaki?
O, dobra, git.
Ale to minimalnie, to jest koniec.
A tak to się robi!
To jest dwieście czterdzieści cztery.
Mati, dwieście czterdzieści cztery!
I tak nie przebił.
Opłynął.
Krzysztof Ibisz potrafi dolić, co?
Dobra. Krzysztof, to powiem ci, człowiek.
Potrafi dowalić, no ładnie, ładnie.
To jest człowiek. As w dupę w las.
A z przestworzy.
As przestworzy.
Próbuj, próbuj granatem dorzucić. <laughs>
Hmm.
Czekaj, to był Dywizjon czterysta cztery, nie?
Nie pamiętam, stary, oglądałem ostatnie, co oglądałem, to Familiadę.
No to co ty wiesz o życiu? Co ty wiesz o Polsce?
Czy wiem Polsce? Kocham Polskę.
O, dobra.
O, H P stracił, nie? Kocham Polskę! I prez... Nie, i premiera ma... Nie będę kończył.
<laughs>
Yy...
Dobra, leci, leci, leci! Co on
Ej, jakie
Czekaj, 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 czekaj,
robi?
jumpy on wali, ty!
czekaj.
Oj, oj, oj.
Pa, pa, pa!
Par... Nie no, to jest... To jest gigachat. To jest gigachat.
pięć sekund, szybko, szybko.
Ale trzy, dwa. Co to jest?
O nie! O nie!
Co to jest?
Nie, no na mnie!
Staruszka!
Co za s***syn!
Ja miałem staruszkę, ja myślałem, że ona
Nie! Ty utopiłeś
Pierdolę!
wybucha, jak się kliknie spację!
staruszkę, stary!
Ona tylko na niego!
Ty jesteś... Pany jesteś, napierdziałeś na mnie starszą panią.
Jesteś chory, staruszki! Ale...
A, zwy... Wy... za to, przykro mi.
<laughs> Ale stary, on utopił staruszkę, rozumiesz?
Jezu.
No i koniec.
Przykro mi za to, że utopiłeś starszą panią.
As w dupę wlazł.
Oj, oj, oj.
Jeszcze na mnie napierdziała, k***a, stara baba.
I dobrze.
<laughs>
Krzysztof Ibisz to jest... <laughs> Jeszcze na mnie napierdziała. Ej, pierwszy raz widziałem w tej, w tej grze staruszkę.
Tak?
To, ale k***a. Ej, dosłownie obok mnie prutnęła i s***nęła do wody.
<laughs>
Prawda?
No, pokaż.
A.
Starsze panie mają to do siebie, co nie? Że tak robią.
To <laughs> ja pierdolę.
One, one patrzą, co robisz i nagle prutają.
Czemu, Puzonik, jesteś taki zły? Jesteś złem wcielonym.
To złe. Czemu?
Jak Myers.
<laughs> Majes.
No, oj, ale pierwszy raz Krystian ma w Wormsach kłopoty, stary. Pierwszy raz.
No bo, no bo nie mam za bardzo co zrobić, szczerze mówiąc.
No bo wykorzystał, wykorzystał całą manę na k***ana.
Wcześniej to było oro takie. Wykorzystał, dokładnie. I czy się opłacało?
Nie mam nawet, nie mam nawet, nie mam nawet, nie ma, nie mam nawet jak tam wejść.
Zobaczymy, widzowie, zobaczymy. A bo już linek też nie masz? O kurde.
Kurwa.
Barykada!
Barykada.
To bajka.
Barykada! On się nie da. <laughs> Stary baryka.
Nie wiem, nie wiem. Trzeba poczekać.
Szklane domy.
Trzeba poczekać.
Dobra, czekaj, bo to radę ugrać teraz. Ty, ja to mogę wygrać.
Da, no Krzysiek, Krzysiek, jesteś blisko.
Ty, bo on jajo chyba.
O, dostał ten.
O, to dla mnie?
No w sumie nie, bo nie dojdziesz tam.
No szkoda, że w tej turze dopiero.
No i bardzo... Oj, oj, bunkrołamacz,
O, o.
To może się u...
tak?
Co to jest?
Bunkrołamacz chyba.
Bunkrołama, to nie wiem, czy się przełamie tak.
A, tak czułem, ale no, raczej się przebije na spokojnie.
No, oj, oj, oj! Przeszedł!
Ale nie, nie chodziło o to, nie chodziło o to.
Przeszedł.
Mogłeś spaść tam.
Ale mało brakowało, ale teraz jak masz rakietkę, to go możesz ciupnąć.
No mogłem spaść, no ej. Tylko teraz problem jest taki, że Mati już... O, was!
Was... O,
Zapomniałem o nim.
On jest
no ale stąd też nie
No dobra.
też w dupie.
wyjdziesz. O kurde, jednak coś miał!
O, ale on ma coś. Ty, a może mnie zrzuci?
Leć.
Zrzuci mnie.
Ty, nie gadaj.
Może, jak będzie miał farta, to mnie zrzuci.
Nie, nie.
O!
O, dobra,
O,
O.
dobra, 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 dobra.
jednak nie.
Dobra, idealnie się odbiłeś. Mało H P straciłeś, jest okej.
Ło, dwa.
No.
Teraz wojna, stary, to jest wojna.
Ej, dobra. To jest wojna, no, trochę to jest.
Trochę słabo.
To jest wojna.
Dobra, co my tu mamy?
Co teraz wymyślisz?
Co my tu mamy? Dobra.
No, pokaż. Oj, dobra, koniec.
O, nalot.
Ale nie, nie, nie koniec, bo nie mogę tego obkręcić.
Nie. Tak. Ja nie pamiętam, jak się okręcało.
A, jak się to... Dało się to obkręcić na pewno.
Tak.
Dało się to obkręcić na pewno, ale nie pamiętam jak.
Nie wiem, Q, E albo A D pewnie. No nic innego tutaj, nic innego nie działa w tej grze.
Q, E, A, D, nic nie działa.
Nie. Co robisz, stary? Co ty robisz?
Myślisz, że aż tak?
Nie.
O kurwa.
Nie!
No powiem ci!
What? Ty jesteś...
Powiem ci!
Stary, szczerze? Milimetry.
Kurwa, no!
Weź mnie.
No, powiem ci, oko snajpera.
A teraz wiatr w moją stronę! Próbuj, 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 wiatr w moją stronę, możesz to trafić.
No.
Czy ja mam jak tam wejść?
Nie ma nigdy za dużego kąta. Nie ma nigdy za dużego kąta, stary, proszę cię.
Tak, nie ma nigdy, stary.
Dawaj, serio.
Popatrz, co on przed chwilą zrobił.
Ja to
Do góry?
Serio, <laughs> dawaj.
zrobię, ale w kolejnej rundzie, jak wejdę na górę.
Ty, ale mu żeś ładnie kreskę na ryju zrobił temu Foxiemu jeszcze.
Zostajesz coś? No ale teraz dałeś mi k***a, przecież mogę nalot zrobić teraz.
A, no zrób.
No możesz, no zrób.
O.
Jeśli, jeśli czujesz taką
No zrób.
No oczywiście, że czuję, no k***a, jakbym nie czuł, to bym był głupi.
potrzebę, to zrób.
Stary, to może być pierwszy raz, kiedy ty przegrasz. To musi, to on musi to zrobić.
Ej, teraz patrzcie, w drugą stronę strzałka.
O, i teraz stro... No właśnie, o co chodzi?
O.
O, i koniec!
Żegnaj las.
Po lesie!
Nie, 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 nie. On przeżyje.
Koniec. Co?
Przeżyje, no mówię, że przeżyje.
Uuuu.
Nie zadałoby to tyle, nie, co ty.
Ja myślałem, że więcej to bije.
Las przeżył.
Las przeżył.
Ten ziomek co robi?
No.
Las Bolor.
O, w dupę!
O k***a, czy jednak masz coś?
Las Bolor.
Jaki kłamca!
Ej, mówisz, że nie masz k***u.
Ominęło!
Ja nie wierzę w to.
Wszystko! Ja!
Ja pierdolę, co jest grane, k***a?
Ja pierdzielę!
Nie wierzę w to.
Ultra safe, ta jedna mała wysepka!
Dobra, k***a, teraz się trzeba esportowo, tak szczerze.
Tak, trzeba, no musisz, stary. No innej opcji nie masz.
Esportowo. Wysnajpić to, to będzie ciężkie, co ja?
Ty masz z wiatrem teraz. Yeah.
No, no.
Ja! No milimetr!
O!
No staram się, staram się
No mi...
Milimetr.
to zrobić.
Stary, ale ty jesteś snajperem!
Kurde, ale jestem zły, że nie trafiłem, ale było blisko.
Broń masowego rażenia idzie do spadu, nic nie widziałem.
Ja takie coś w realu robiłem, ale ty w Wormsach, powiem ci, nieźle.
No, Mati jest szalony.
No musisz po tego heala iść.
Szalony.
Wiem, że muszę.
Tak szczerze.
Czy ja jestem w stanie tu wejść na górę?
Nie, nie jesteś.
Chyba, chyba jesteś już w dupie.
No.
Mhm.
Aha.
Dobra, czy ja jestem w stanie...
No prze, przeciupać na pewno.
No prze, przeoraj ryj, Foxy. O.
Ty.
O, ty.
Teleport. Teleport zrobi.
A bo to jest teleport, zapomniałem, że w ty... K***łem teleporty od początku?
Tak.
Hmm, tak.
<laughs> Każdy ma.
Ja tym na początku chciałem!
<laughs>
No, to git.
Bananowe dziecko. Trafisz? Myślisz?
O kurde, ale wys...
Oj. Ej, trafisz!
Chociaż jak wybuchnie?
Nie.
No!
Wybu...
Trafił!
Wow! I co?
Co? Za ile?
Trafił.
Ty! Ty w siebie trafiłeś? Nie, myślałem.
Za ile?
Ile las?
Siebie nie, trafił we mnie. Nie no, na pewno mnie zabiłeś.
Ile la... Kurde, przenosi mnie.
Jeden banan
Nie, jednym banankiem.
Ile las?
wystarcza.
siedemdziesiąt trzy.
siedemdziesiąt trzy
No, jeden banan wystarcza.
Ale
dostałeś? Las!
Tylko, tylko teraz problem jest taki, że ja jestem
snajpa!
Dobra.
na samym dole, ja nie mam jak wyjść.
Nie masz teleporta?
No.
N- nie.
A.
Widzowie, jeden na jeden. Jeden na jeden.
No, one v one, one v one, one v one.
Was i Krzysztof Ibisz.
Ja, ja nie mam za bardzo co zrobić w tym momencie.
No.
Żebyśmy jakoś...
Was, was, Wasiku.
Dobra, ja się honorowo.
Aha.
Nie! Nie, bo ich chcę snajpić, proszę! Proszę, wolę to
<laughs> Nie by.
Dobra.
przegrać! Wolę to przegrać niż...
Dobra.
Ciki, bo... <laughs>
<laughs>
Ale co, nic mi to nie daje.
Kopyto. Pierdoli kopyto.
No ale i tak mi tu nie trafisz przecież.
W, wiedź mu w dupę!
Jo, ale teraz chamstwo.
Poczekam, co ty zrobisz.
Zobaczmy, co mogę zrobić.
Ty masz jeszcze jakieś teleporty, ja już nie.
No. On ma jeszcze linkę, ale dziad.
Tylko problem jest taki, widzisz, problem jest taki, że jest kąt, jakby dobra.
Nie. Rozwarty, rozumiem, no.
Jest.
A wiatr, no. Będzie problem.
No, spróbujmy.
Nie,
Za mało czasu masz, za,
A nie, bo
nie wyjdzie.
długo, za długo leci granat.
Boże, on wybucha, no tak. Zapomniałem, że on wybucha.
Stary, żeś poleciał ostro.
Zapomniałem, że...
<laughs>
Nie, bo myślałem, że on spadnie i dopiero wybuchnie, jak uderzy.
No bo ja nie mam do ciebie jak rzucić, ja nie mam takiego konta nawet, nie?
No to...
No.
To rękę Freda. Freda.
Freda.
Fred.
<laughs> Freda.
A.
Fred ze Scooby-Doo.
Chodź tu, Fred.
Co, będziesz strzelał mu w rękę, stary?
No tak, rękę.
To.
Ja mu pomogę zaraz.
<laughs> To jest to.
No, ja, ja, ja przegram, ja już wiem czemu nawet przegram, bo się czas kończy.
Woda! No tak, dobra, no to nie. To próbuj coś.
Aha, dobra.
No.
To będzie mój koniec.
No. Topielec, topielec, stary.
Poziom wody się podnosi, czy co?
Tapulku.
Ta.
Acapulco będzie.
O Jezu.
Nie, no chodź nagła śmierć.
Może być jeden H P, albo może być tego.
No i co będzie? Kiedy to będzie?
Rękę?
O. Nie,
O, w
Czyją rękę?
wiatr. Za duży.
dupę!
Za
Na której, na
Bo...
duży wiatr, za duży wiatr.
której mapie? Na której mapie?
Za duży wiatr, za duży wiatr, za duży wiatr.
Ty, ale jak to
Oj, ko- o!
Nie, bo nie widziałem, bo, bo, bo jest
poleciało! Dobra.
Zobacz, gdzie jestem, zobacz, gdzie jestem.
lekki wiatr.
Dobra, on się topi.
On się topi? No, to G G.
Topi się. Dawaj tym palniczkiem lecisz.
Ale robaku. O, no to żeś...
O, w dupę.
Żeś uciekł.
To tyle.
Żeś uciekł, chopie.
No, to chyba już cię utopi, co?
Koniec.
No koniec!
No.
Was w dupę wlazł!
Koniec.
Krzysztof Ibisz!
Kurde.
Wygrał Krzysiek!
No.
Krzysiek wygrał!
dwieście dla zielonych!
No i minus trzysta dla Iwana.
Dostałem achievement, jestem twoim ojcem.
Teraz ile obrażeń zrobiliśmy? Ile Iwan, a ile my? No ta.
O, k***wa, Iwan.
<laughs> Miłośnik
<laughs>
Miłośnik pojazdów.
pojazdów! Tak jest!
Bo siedział cały mecz w jednym.
I, Iwan, Iwan to... Iwan to współczesny Budda.
<laughs> Nie, ej.
<laughs> Tworzymy razem historię.
No to ja stworzyłem, ja stworzyłem, siema.